Demokracja umiera w ciemności, a media są jak latarnia.
To jest konstytucyjne prawo, dostęp do informacji rzetelnej, niezależnej.
Wolne media bez PiSu! Wolne media bez PiSu! Wolne media bez PiSu! Wolne media bez PiSu!
Nie chcę, żeby kolejni dziennikarze tracili pracę. To jest dla mnie policzek prosto w twarz.
Młodzi nie znają tego świata, bo są zbyt młodzi, nie pamiętają czasów komunizmu, więc być może trzeba im naświetlić, że mogą zastać Polskę zupełnie inną niż znają do tej pory.
TVP Łże! TVP Łże! TVP Łże! Łże! Łże!
Media potrzebują zawsze wsparcia. Nie tylko dzisiaj i nie tylko jutro.
PiS nas kroi tutaj plasterek po plasterku. Trybunał Konstytucyjny, wolne sądy, prawa kobiet odebrane nam nielegalnie. Teraz media. Będziemy mieli drugą Białoruś. Zaraz.
Ja oczekuję, że jutro media głównego nurtu będą znowu działać, ale oczekuję, że będą działać inaczej. Że będzie w nich głos wolności, głos obywatelski, a jak przyjdzie do nich jakiś kłamca, oszust, złodziej, bandyta z PiSu, to będzie żałował, że przyszedł. Solidarność z dziennikarzami!